Przepraszam, Gargamel? Gargamel vlog? A, tak myślałem, jak w świecie rzeczywistym jeszcze gorszy niż na internecie. A, uciekaj, uciekaj. Ten, to kamera nieukryta, film taki nagrywamy.
Dobrze.
<laughs> Miłego dnia, cześć.
To trzeba taniec deszczu zrobić.
No, jak już pada, to tak, o.
Obrót wokół siebie i może spadnie więcej.
O, no, to wystarczy zrobić pranie, bo zawsze wtedy pada.
O, to też tak. Jadę robić pranie, na razie.
Spoko, na razie. Dobra, a tam kamera jest taka.
Gdzie?
Tam i tam.
O!
Takie scenki nagrywamy z ludźmi.
<laughs> Właśnie zauważ... tak myślałam.
No. A spoko reakcja.
Ale śmiesznie.
Możemy z tobą scenki w filmie użyć?
Jasne. Zawsze chciałam być takim, bo oglądałam takie ten.
Fajnie, to Lukastv, zobacz sobie.
Oglądałam was!
O.
No. Nie wiedziałam, że to tutaj w Lublinie, ale fajnie.
No tutaj, w Lublinie. A skąd jesteś?
Ja tutaj studiuję, jestem z Podłodzi.
Aha.
No.
Pod Łódź. To...
Podłódź, nie no.
O, hej! Cześć, słuchaj, bo ja się chciałem zgłosić jako opiekunka, ale tobą też mógłbym się zaopiekować.
Siema, można zdjęcie?
Siema, no można.
Dzięki. Nagrywasz coś?
No, cały czas. A ty co tam działasz?
A na siłkę lecę.
No, spoko. O, halo, pr- proszę pana. Takie zapytanie, czy pan mógłby wykładać archeologię u mnie na uniwersytecie, bo pan taki do Indiany Jonesa podobny trochę.
Ja nie mam nic wspólnego z archeologią.
No, ale kapelusz jest, to tam pan coś nas ciemnia, no.
No kapele. Nie, no chyba to trzeba mieć jakieś wykształcenie w tym kierunku.
A tam wykształcenie, no panie, to nic.
Może inni? Nie, nic raczej. Ja to tak średnio lubię nawet te klimaty, więc.
Szkoda.
Czy to już koniec?
Nie no, dopiero zaczynamy. Jeszcze wywiad będziemy przeprowadzać.
Mm.
Opowiesz e, no ogólnie o swoim życiu, co masz do przekazania ludziom, jaką sentencję taką i tak dalej, tak. Kto z życia gwiazd? Jak do tego doszłaś?
Mhm.
Co ty myślisz? To jest okej?
Jeszcze raz?
No, żeby takie wywiady z ludźmi robić.
Ale że jakie wywiady?
No, takie o życiu po prostu.
No spoko.
Tak? Mhm. To co masz do przekazania ludziom jako ta pierwsza osoba?
<laughs> Ale się stresuję.
Czemu się stresujesz?
Nie wiem, tak po prostu.
Nie widać, żeby się stresowała.
No co mam do przekazania? No... Cieszcie się z życia, nie?
No w sumie dobrze. Okej, dobra, to cię nie zatrzymuję. To lecę dalej.
<laughs> No dobra.
Do miłego dnia i wieczoru i w ogóle. Pa, pa. Ale może ty będziesz wiedzieć, bo ja to nie wiem, o co tu chodzi. Co się to w paznokcia stało? Co, co, co to może być? Taki czerwony jakiś. Cześć, może ty będziesz wiedzieć, kobieta się zna. Co to, to się w tego palucha stało? Taki czerwony nagle.
Cześć, kojarzę ciebie z YouTube'a.
Co to? A ja ciebie też kojarzę.
Ale ja się śpieszę do pracy, więc przepraszam ciebie bardzo.
No ja... No nie wiem, czy wybaczę. Będzie musiał być buziak jakiś.
Piąteczka.
Pani mi powie, bo coś mi się o to zrobi. Co to może być o to? Ojej, ojej. Patrz, co to się oto zrobiło? Takie czerwone? O co to chodzi? Taki czerwony paznokieć. Nie wiem, co to. Też nie wiem, jakieś dziwne. Bo na randkę idę i... A tobie też by się podobał? Widzisz? No to zostaw numer już! To zostaw numer do siebie, ja zadzwonię i mi najwyżej resztę tych palców pomalujesz. Nie, dobra, ja żartuję, miłego dnia. Taka, nie, taka ukryta kamera, to taki żart.
Prosto.
O, cześć! Ale ładne paznokcie.
No, dziękuję.
Takie ładne.
To pan ma sens, tak? Paznokcie.
No tak, ja tak lubię patrzeć. Jak ktoś ma ładne paznokcie, to od razu to zwraca uwagę. Bo ja szukam kobiety z ładnymi paznokciami, bo jak ma jakieś brzydkie, to... To takie piękne, to aż mi serce szybciej zabiło.
Rozumiem.
Myślałem, że możemy...
Koleżanka nie rozumie polskiego.
Ty i ja, Lubow.
Да. З першого погляду.
No i co ty думаешь o tym?
Ничего об этом не думаю.
Nie?
Да, у меня есть уже любовь.
A, jest. U mnie тоже jest.
Ну, хорошо.
Pani co, pani co myśli o tych reptilianach? Myśli pani, że przejmą w końcu nasz świat? Tak? Widzi pani, ja o tym ludziom mówię, a nikt nie chce wierzyć, że oni istnieją. Każdy mówi, że to teorie spiskowe, tak jak z tą płaską ziemią. A wiadomo, że to wszystko prawda i ukrywane jest. Oni od szurów wyzywają i tak dalej. A zobaczymy, co się okaże. Jak...
O, widzi pan, to, na, tu zielone ludziki są, a nie tylko w rządzie. No dobra, to dziękuję za rozmowę, miło było.
Ale w ogóle na, na jednej linii fali nadajemy.
No, no tak, to ch- chyba z bliższych planet jesteśmy.
Nie, nie z bliższych, tylko z dalekich.
Na, z dalekiej planety, wie pan, z dalekiej planety też nadają, tylko krótkofalarstwem.
A, no tak, to ja muszę sobie te.
Prędzej trafia.
Tylko ludzi trzeba zacząć coś.
Taki y, berecik z antenką trzeba założyć i wtedy się odbiera.
O, o! Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Albo taką foliową czapeczkę też można i...
Tak, tak.
O, folia dobrze.
No dobra, to lecę dalej, to miłego dnia.
Szczęścia, zdrowia.
No nawzajem.
Nawzajem szczęścia.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności, no i szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt od razu też życzę.
Szczę... Tak, szczęścia, zdrowia na we wszechświecie.
Tak.
O to, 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 aby nam się planety z księżycami nie zdarzały.
Kosmitów pan
Nie, umawiała się kiedyś ze mną, teraz przychodzę, mówię cześć, co tam u ciebie, byśmy może znowu gdzieś wyskoczyli, ona mówi, że mnie nie zna. No to pani, no to co to jest za kobieta, jak ja się pytam, a na, a na randce to tak, abyśmy tu poszli, do restauracji ze mną poszło.
No. No nie wiem. Tak i zapłacił, żeby pan wszystko.
No, no, na kawkę wszystko elegancko było, jeszcze odwiózłem ją do domu, a teraz mnie nie poznaje.
Tak, no, tak. Teraz no ja wie pan, to ja też tak nieraz w internecie się ogląda, co te dziewczyny wyczyniają, jak one to w ogóle handlują sobą, rozbierają się. Ja nie wiem, te zdjęcia takie robią, no ja, ja tego też nie rozumiem, ja starej daty jestem. No, tak, tak, no, no, no Boże kochany, no świat, świat,
Ta, wszystko na wierzchu i jeszcze chcą, żeby płacić za to, żeby oglądać. I one mówią, że to sztuka jest i to kilkadziesiąt y, złotych miesięcznie mogą zarobić na tym.
no wiem, no to jest coś okropnego, no.
To pani, no. No właśnie, to, to takie czasy są.
No, no,
I mi kolega też mówił tak. Kobietę miał, zainwestował w nią, kupił jej telefon, okulary, chuje mu jej dzikie węże.
tak.
Co chciała, to miała. Tak kopa w dupę i do widzenia.
No życzę sobie, tak, żeby to, żeby zapłacić, żeby kupić, no, żeby z- po prostu nawet i na przejazd jak skądś z daleka, żeby, no ja nie, też tego nie rozumiem, no to kiedyś zepsuty jest zupełnie świat, no, tak,
Tak. No, tak. Też kolega miał dziewczynę i zerwali ze sobą, a później koleżanka tej dziewczyny, bo się pokłócili, to mu wysłała nagrania, bo rozmowy jej wysłała, jak mówi, że ona ta tak, spotyka się z nim tylko dlatego, bo on ma dużo hajsu, a jej się nie chce pracować, bo ona by musiała kończyć kilka lat, żeby architektem zostać.
no, no,
I mówi, przyjechał po mnie, zamówiliśmy taksówkę i jeszcze kazał, żebym ja zapłaciła za tą taksówkę. sto złotych mi jeszcze wisi za tą taksówkę. I mówi, ja się więcej z nim nie spotkam. I z innym się spotkała, z takim kolejnym.
mhm,
Mówi, o, ten to będzie mój plan B, bo się spotkałem z nim, że ten bogaty jest. A jak nie, to ja zostanę aktorką porno w ostateczności.
mhm, no tak, no, no.
I się spotka- spotykała się z chłopem i go wykorzystywała na wiadomo co.
No tak, wie pan, syn mój tak gdzieś w pana wieku jest, no ale on No już dziecko mają. Nie, tak.
No teraz to, to nie, to teraz to e, te kobiety to myślę, że tak, miniuwa musi być potąd, tu wszystko widać na wierzchu, bo inaczej to to nie zwabi chłopa.
Tak.
A później ona się dziwi, że chłop tylko na, wi- na wiadomo co weźmie ją i kopa jej w dupę, a, a co to będzie, kto chciał taką kobietę mieć, nie?
Tak. No. A pan pracujący jest czy nie?
No ja pracujący, no ja pracuję wszystko od rana do wieczora, pani.
Pracujący już. No, no. No, syn mój.